Moi kochani, już w następną niedzielę będziemy przeżywali kolejny, siódmy Światowy Dzień Ubogiego. To jest wielka inicjatywa papieża Franciszka. Bardzo serdecznie Was zapraszam najpierw do tego, żeby się do tego dnia przygotować poprzez lekturę listu, jaki Ojciec Święty napisał z tej okazji. Moim zdaniem jeden z najlepszych listów papieża na Dzień Ubogiego. Tym razem list jest oparty na księdze Tobiasza, dziwnej księdze, która trochę przypomina kryminał, trochę baśń, która kończy się, nie powiem jak, lepiej, lepiej przeczytać. I właśnie stamtąd pochodzi hasło tegorocznego Dnia Ubogich: nie odwracaj twarzy od żadnego biednego. Jednym z najbardziej dotykających mnie fragmentów tego listu jest ten. Papież pisze tak: ubodzy są ludźmi. Mają twarze, historię, serca i duszę. Są braćmi, siostrami ze swoimi zaletami i wadami, jak wszyscy inni. I ważne, aby wejść z nimi w osobistą relację, aby wejść w osobistą relację z każdym z nich. Ubodzy są ludźmi, ubodzy to nie są śmieci, to nie są ludzkie odpady, to nie jest jakieś śmierdzące coś. Chociaż bardzo często można ich znaleźć przy śmietnikach. Tam się odżywiają, tam czasami śpią, ale ubogi to nie jest śmieć. Ubogi to jest człowiek. I w tym dniu chodzi o to, żebyśmy sobie to uświadomili i żebyśmy w taki sposób, jak człowiek człowieka, traktowali każdego przez wszystkie dni. I jeśli leży Wam na sercu dobro ubogich, to po prostu Was zapraszam, włączcie się w ten dzień, przyjdźcie i przed dworzec główny kolejowy w Katowicach, i po południu do kościoła, a wieczorem do katedry. Jeśli możecie i chcecie, pomóżcie także, tak jak potraficie. Wszystkie szczegóły w, znajdziecie w linku, który Wam się teraz wyświetla. I pamiętajmy, śmieci na śmietniku, a ubodzy są z nami. Zapraszam.